Tekst manny na dwudziestego trzeciego września. Musiałem wam pisać, napominając, abyście bojowali o wiarę raz świętym podaną. List Judy, rozdział pierwszy, werset trzeci. Komentarz parauzyjny. Nasz dobry bój wiary w znacznej mierze polega na bronieniu Słowa Bożego, co obejmuje także obronę charakteru Boga. To oznacza naszą gotowość stania po stronie prawdy za wszelką cenę i przeciwko każdej liczbie napastników, przeciwko wierzeniom i teoriom ludzkim fałszywie przedstawiającym dobrą nowinę o wielkiej radości, którą głosili Pan i apostołowie, a która dzięki Bogu będzie jeszcze udziałem wszystkich ludzi. Apostoł wyraża to następująco: jestem wystawiony ku obronie Ewangelii. Obrona prawdy to najmniej, co możemy uczynić. Prawda jest reprezentantem Boga i Chrystusa, dlatego jest naszym sztandarem, a jako prawdziwi żołnierze musimy bronić naszego sztandaru nawet za cenę śmierci. Reprint numer trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt dwa. Komentarz epifaniczny. Wiara raz świętym podana składa się z doktryn, przykazań, obietnic, napomnień, proroctw, historii i typów Biblii danych przez Boga Jego prawdziwemu ludowi wieku Ewangelii. Nauki te atakowane są z całą siłą i złośliwością, na jaką upadli aniołowie i ludzie mogą się zdobyć. Jako kustosze wyroków Bożych bylibyśmy niewierni swemu szafarstwu, gdybyśmy jak bojaźliwi tchórze w bezczynności pozwalali na dalsze ataki. Powinniśmy uzbroić się w zupełną zbroję Bożą i odpierać ataki błędu kierowane przeciwko prawdzie, a podejmując walkę ofensywną powinniśmy z całą mądrością, mocą, sprawiedliwością i miłością niszczyć przeciwne jej błędy i wyzwalać z ich łańcuchów naszych uwięzionych braci i przyjaciół. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Dzieje apostolskie, rozdział siedemnasty, werset drugi, wtedy Paweł według zwyczaju swego wszedł do nich, a przez trzy sabaty kazał im z pisma. Rozdział osiemnasty, wersety czwarty i dziewiętnasty, wtedy miewał rozmowę w bóżnicy na każdy sabat i pozyskiwał i Żydy, i Greki. Zatem przyszedł do Efezu i tam je zostawił, a sam wszedłszy do bóżnicy, miał rozmowę z Żydami.
Rozdział dwudziesty werset dwudziesty siódmy. Albowiem nie chroniłem się, żebym wam nie miał oznajmić wszelkiej rady Bożej. Rozdział dwudziesty czwarty werset dwudziesty piąty. A gdy on rzecz czynił o sprawiedliwości i o powściągliwości, i o przyszłym sądzie, uląkł się Feliks i odpowiedział, już teraz odejdź, a gdy czasu patrzę, każę cię zawołać. Pierwszy Koryntów rozdział dziewiąty wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego, a to czynię dla Ewangelii, abym się jej stał uczestnikiem. A zaż nie wiecie, iż ci, którzy w zawód bierzą, wszyscy więc bierzą, lecz jeden zakład bierze? Także bierzcie, abyście otrzymali. A każdy, który się potyka, we wszystkiem się powściąga, onić wprawdzie, aby wzięli koronę skazitelną, ale my nieskazitelną. Ja tedy tak bierze, niejako na niepewne, tak szermuję, niejako wiatr bijąc. Ale każę ciało moje i w niewolę podbijam, abym snać inszym każąc, sam nie był odrzucony. Galatów rozdział drugi wersety od drugiego do piątego i od dwunastego do czternastego. A wstąpiłem według objawienia i przełożyłem im Ewangelię, którą każę między poganami, a zwłaszcza zacniejszym, bym snać nadaremno nie bieżał, albo przedtem nie biegał. Ale ani Tytus, który ze mną był, będąc Grekiem, nie był przymuszony obrzezać się, a to dla wprowadzonych fałszywych braci, którzy się wkradli, aby wyszpiegowali wolność nasze, którą mamy w Chrystusie Jezusie, aby nas w niewolę podbili, którymeśmy i na chwilkę nie ustąpili, i nie poddali się, aby u was prawda Ewangelii została. Albowiem przedtem, niż przyszli niektórzy od Jakuba, wespół z poganami jadał, a gdy ci przyszli, schraniał się i odłączał, bojąc się tych, którzy byli z obrzezania. A wespół z nim obłudnie się obchodzili i drudzy Żydzi, także i Barnabasz uwiedziony był tą ich obłudą. Ale gdym obaczył, iż nie prosto chodzą w prawdzie Ewangelii, rzekłem Piotrowi przed wszystkimi, ponieważ ty, będąc Żydem, po pogańsku żyjesz, a nie po żydowsku, czemuż pogan przymuszasz po żydowsku żyć? Rozdział piąty werset siódmy. Bierzeliście dobrze, któż wam przeszkodził, abyście nie byli posłusznymi prawdzie?
Drugi Piotra rozdział drugi werset pierwszy, byli też i fałszywi prorocy między ludem, jako i między wami będą fałszywi nauczyciele, którzy z sobą wprowadzą kacerstwa zatracenia i Pana, który ich kupił, zaprzą się, sami na się przywodząc prędkie zginienie. Filipensów rozdział drugi werset szesnasty, zachowywując słowa żywota ku chlubie mojej w dzień Chrystusowy, żem darmo nie bieżał i darmo nie pracował. Drugi Tymoteusza rozdział drugi werset piąty, a choćby się też kto potykał, nie bywa koronowany, jeśli by się przystojnie nie potykał. Rozdział czwarty werset siódmy, dobrym bój bojował, biegiem wykonał, wiarę zachował. Pieśni czterdzieści cztery, siedemdziesiąt osiem, sto osiemnaście, sto osiemdziesiąt trzy, sto czterdzieści pięć, dwieście siedemdziesiąt dwa, dwieście sześćdziesiąt sześć. Wiersze Brzasku, sto czterdzieści trzy, Bohaterstwo. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy pięćdziesiąt sześć. Pytania, czy w tym tygodniu broniłem, broniłam prawdy? Jak? Dlaczego? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.